Cześć widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy. Zobaczcie, co będziemy zresztą. Jak widzicie, kupiłem karalucha i teraz tutaj będą karaluchy nam spływać. Zobaczcie, zebrałem karalucha. Ja w to nie wierzę, zebrałem karalucha właśnie. I drugi leci, zobaczcie to. Mam drugiego, widzowie. Ja mam drugiego karalucha i teraz można tutaj dać obydwa karaluchy. I teraz będę tak klapacką je tak nawalać, patrzcie. Raz. I drugi. No i tak zrobiamy właśnie kasę. Mam 10 kasy właśnie. I możemy kupić sobie karaluch 2. Teraz będziemy mieli trochę więcej karaluchów. Ile już ich tam leży? No, dwa leżą, więc nie jest źle. Teraz po dwa lecą. Dobra, mamy karaluchy. Cztery karaluchy. Idziemy tutaj postawić elegancko. Nie, za Robuxy to nie, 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 dziękuję. I tutaj stawiamy karaluchy i teraz nam będzie tak klapacką nie gnieść. Tutaj można speed za 15 kupić. Co na pewno zrobimy, a ja mogę tu wejść? Ała, widzowie, to bolało, dobra, ale kupimy sobie sprinta. Ja już tam nie wchodzę, widzowie, nigdy więcej. To rzeczywiście mocno bolało. Ale tu już patrzcie, ile jest karaluchów. Dokładnie będzie 8, jak te obydwa zbiorę. No i mamy 8. I teraz idziemy tutaj i będzie, widzowie, mega, mega dużo kasy, ale to jest jakieś obby. Czy ja umiem robić obby? Totalnie nie, ale kto by się tym przejmował, ok? A więc można zawsze spróbować. Try hard. Co to jest? Gdzie miałem iść? I już nie skumałem nic. Dobra. Tam jest start, dobra, jestem taki niekumaty jakiś, dobra. Tutaj jest spocenie. Dobra, widzowie, druga próba. Dobra, nie, widzowie, ja po prostu nie umiem, tak? A więc idziemy właściwie do siebie, tylko gdzie ja jestem? Nie wiem. Nie mam pojęcia, gdzie ja jestem, więc musimy zrobić tak. I jesteśmy u siebie. Co to jest? No nie wiem. Ile tego spłynęło w ogóle? Będę miał z 35? 34. Już mamy. 35, 36 nawet. Nie, nie chcę nic kupywać. Tutaj, cyk. Raz dwa pieniądze przez 5 minut. No ja nie mogę. Tak się da. 75, szybkość to nie, ale karalucha to cyk, bajniemy. Cyk, baj i cyk, baj. A więc kupiłem sobie tutaj karaluchy kolejne. No, a więc jest, a więc git. A widzowie, oczywiście, kotek musi wszystko wziąć. Nawet karaluchy jak za darmo dają, oczywiście też to weźmie.
A w ogóle teraz mam jakieś long karaluchy, to jest nowa odmiana, ale okej. Liczę, że będą więcej kasy dawać. Oczywiście, 60 kasy trzeba, no już mi stać. I teraz będzie więcej long karaluchów, więc ciekawe, ciekawe. Automat, nie, tego nie chcemy, widzowie, ale darmowe karaluchy, no, <laughs> na podłodze. Tak se leżą. A więc tutaj dajemy do mojej klepacki. Wiecie co, ja wiem, że mam coś z głową. Idę już teraz to, by przejść. Nie do wiary, widzowie. Udało mi się to przejść. Oh my god. I wchodzimy tutaj. I teraz mamy jakieś killing. Co to jest? Co to robi? A, że jak zbiorę, to od razu tam lecą. A, to dobre, dobre. Nice, widzowie. Niech one tam lecą, a ja idę sobie pokupywać tutaj jakieś dziwne rzeczy. To kupimy i to kupimy, bo mi stać. No. A to kosztuje 180, to już nie na mój budżet. Ale tutaj lecą, tutaj dawaj, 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 zbieraj to wszystko, zbieraj, tą też zbieraj. Tą ćmę, że tak powiem, chyba to ćma była. Tutaj też sobie zaupgrade'ujmy to. To jest 250, widzowie. To nie jest dużo. To nie jest dużo. Ale jak będziemy tak klapać powoli, no to chyba nic nie zrobimy. Chociaż, wywalaj. Wywalaj, powiedziałem, kulturalnie. Możemy sobie zupgrade'ować szybkość tego. No ja myślę, że będziesz teraz lepiej to robić. Zbierzmy, zbierzmy, zbierzmy wszystko, wszystko zbierzmy tutaj. Póki można. Zbierajmy, zbierajmy. No i widzowie, tak to właśnie wyglądało. Zostało nam jeszcze 4 minuty i dopiero możemy coś takie coś mieć. Ale zbierzemy sobie elegancko. Chodźcie wszystkie tutaj. Dajemy je tutaj. Cyk. I niech one się tutaj robią. Niech się tutaj klapackują. A my zbieramy kolejne, świeża dostawa. Cyk, kolejny. No i możemy teraz je zanieść tutaj. I teraz będziemy sobie zbierali na właśnie tą rzecz. O, i już mamy. I tak się właśnie, widzowie, oszczędza. Co ja w ogóle gadam? Można pozbierać sobie tutaj karaluchy. Tylko czy wiecie, nowy okaz? Jest jakiś nowy okaz? Chyba jest nowy okaz. I chyba mi właśnie wyleciał, tak mi się wydaje. Bo taki jeden inny jest, mi pisze z boku. Ale okej, widzowie. Jak mi tutaj wszystko zbiera, a ja idę teraz sobie w AFK. A więc dobrze, widzowie, na 2 minuty poszedłem, tak, na 2 minuty. I co tu mamy? No, mamy tego. Mamy tego bardzo dużo. Jak zbierzemy, to będzie seta? Możliwe. I teraz można dać je tutaj. I no, niech tam się robi, co ma się robić. W ogóle, widzowie, mam coś z głową. Czy to jest naprawdę satysfakcjonujące? Zobaczcie sobie. Cyk. No powiedzcie, że to nie jest satysfakcjonujące. Można tutaj sobie kupić jakiegoś nowego rodzaju karalucha.
I liczę, że on też będzie tak ładnie zgniatał jak ten. Ale dużo jest w ogóle tych zwykłych karaluchów. Tak mi się przynajmniej wydaje, że tego jest tak dużo. Czy mnie stać na kolejną rzecz? Oczywiście, że nie. Ale zaraz będziemy stać. Okej, i cyk. No i stać mnie. I kupione. I teraz czekamy, aż wleci nam nowy rodzaj. O, jest. Jest ten taki żółwiowy. Dobra, gdzie on jest? Jeszcze pokażę wam z bliska, jak leci. Tylko musi... O, widzicie to zielone, to zielone. Ten zielony. No, musiałem go zebrać, serio. To jest jedyny karaluch, który do mnie poleciał. Akurat. No okej, a ty co tu robisz? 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 No, no. No ale serio, co ta osoba u mnie robi? Kaj ty idziesz? Sprawdźmy, co ona ma. To jest od niej? Tak, to jest od niej. Jak ona tu ma? Ona tutaj właściwie to nic nie ma. A do mnie przychodzi, do lepszych przychodzi. No dobra, rozwijaj się tam. Aha, bo ona będzie sobie biegać. Okej, można i tak. A ja idę sobie kupić tutaj za moją kasę coś. Czyli na przykład to. No i wydam całą kasę. Ale możemy zebrać tutaj wszystkie karaluchy. I widzowie, jeżeli wam się podobał ten karaluchowy odcinek, zostawcie łapkę w górę i suba. Nara.